Dobry wieczór Państwu.
Cześć, zapraszam Was na mecz czwartej kolejki P K O Ekstraklasy Górnik Zabrze, Raków Częstochowa, stadion Ernesta Pola w Zabrzu.
Witamy na dzisiejszym meczu. Cały stadion już w pełnej gotowości oczekuje pierwszego gwizdka. Ten mecz powinien być świetny spektakl.
Zajmujemy szóste miejsce w tabeli.
Zobaczymy, Darku, co dziś zaprezentują nam obaj szkoleniowcy.
Jedna wygrana, dwa remisy. Raków Częstochowa bardzo słabo na ostatnim miejscu, trzy przegrane.
Czy mają w zanadrzu jakieś niespodzianki, czy też skupią się na swych najważniejszych atutach? Kibice oczekują dobrego widowiska.
Będą próbowali się przełamać w tym meczu.
Moim zdaniem mają rację. Oby się nie zawiedli.
Widzimy największą gwiazdę Rakowa Częstochowa, to jest Ivi Lopez. Fajny zawodnik, nieźle się wprowadził do Ekstraklasy.
A oto dzisiejsze ustawienie Górnika Zabrze.
Trener Marcin Brosz wystawił następujący skład.
Po tej stronie boiska zobaczymy dziś klasyczne pięć trzy dwa.
Na ataku Jimenez z Sobczykiem, w pomocy Nowak, Mane, Kubica, na obronie, na wahadłach Janża i Prochaska, na obronie Gryszkiewicz, Paluszek, Wiśniewski, na bramce tradycyjnie Martin Chudy.
Tak, wąska linia pomocy oskrzydlana przez bocznych obrońców. Moim zdaniem muszą pilnować, aby za bardzo nie zagęścić środka pola. Trójka pomocników musi być ciągle w ruchu. Patrząc na skład, myślę, że będą chcieli tutaj narzucić wysokie tempo i nie pozwolą rywalom na swobodne rozgrywanie piłki.
Taki skład wystawił Marek Papszun. Na ataku Malinowski, Ivi Lopez i Gutkovskis, na lewym skrzydle Kun, na prawym skrzydle Tudor, w środku Schwarz i Poletanowicz, na obronie Petraszek, Wilusz, Piątkowski i na bramce Szumski.
Na pewno spróbują. Pamiętajmy jednak, że takie agresywne krycie nie gwarantuje zwycięstwa. Spod pressingu da się wyjść, a wtedy zaczynają się problemy. No i zostaje jeszcze kwestia przygotowania kondycyjnego, bo takie tempo jest trudne do utrzymania i na pewno spodziewam się krótkich przestojów w grze.
No to zaczynamy.
Niektórzy wręcz uważają, że chodzi też o sposób zdobywania goli.
Jimenez, Sobczyk,
Musi być po jednym każdą nogą i trzeci głową.
Janża, Nowak, Jimenez, Sobczyk, Kubica do Sobczyka. Fajnie wypuścił Prochaskę. Prochaska, Sobczyk.
Ma sporo możliwości.
Odgrywa do Prochaski. Prochaska wrzutka, Jimenez i bramka.
Podanie w szesnastkę w stronę kolegów. I gol! Piłka w siatce!
Świetnie to wzmieścił
Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania.
obok Szumskiego.
Jeszcze się dobrze nie rozgrzali, a już prowadzą.
Czwarta bramka Jimeneza.
Warto obejrzeć sobie powtórkę gola, bo jest na co patrzeć. Dośrodkowanie w punkt, dokładnie tam, gdzie trzeba. Bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę.
Świetna bramka. Widzimy wszechstronność Jimeneza.
Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
Dwie bramki strzelone, yy, nie, w sumie to jest czwarta bramka. Trzy bramki strzelone nogą, teraz główka. Świetna bramka. Szumski trochę zasłonięty był.
Bardzo zadowolony trener z tej bramki, ale jednocześnie uczula swoich piłkarzy, by nie dali sobie teraz tego prowadzenia odebrać.
Jimenez goni.
Popatrzmy na rezultat jeden do zera.
Gutkowskis, Poletanowicz, Petraszek, Kun, Schwarz, Nowak fajnie przejął, do Janży, Mane,
Tracą teraz piłkę. Oddali piłkę rywalom.
przecięli to podanie, Schwarz, Malinowski, Iwi,
Iwi. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Mane, Jimenez, do Janży. Janża wysuwa Sobczyka, niestety nie doszedł do piłki.
Nieudane to prostopadłe zagranie. Przejęli rywale.
Janża
Oddają piłkę rywalom.
do Jimeneza, Jimenez na lewym skrzydle.
Piłka wzdłuż linii bocznej.
Tudor świetnie go zablokował.
No i mamy dobry, udany odbiór.
Świetny odbiór. Piątkowski, Gutkowskis, Poletanowicz, Malinowski,
Poletanowicz. Sędzia nie przerywa gry i pokazuje grać dalej.
Dostrzegł dobrze rozwijającą się akcję.
Malinowski,
Słusznie nie chce jej przerywać.
Iwi Lopez, do Kuna, Kun sam na sam, uderzenie, Chudy świetnie broni.
Czy to jest strzał na remis? Wyciągnięty jak struna, sięgnął piłki.
Świetna parada Chudego. Rzut rożny.
Z rogu w pole karne.
Mane, świetnie, świetne wybicie, ale przejmuje Malinowski.
Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki.
Na lewe skrzydło, Schwarz. Kółeczko zrobił. Wycofanie. Petraszek. Poletanowicz.
Poletanowicz.
Do Wilusza. Tudor.
Uważnie konstruują atak pozycyjny, utrzymują się przy piłce, by zaatakować w dogodnym momencie.
Wycofanie.
Okazja do dośrodkowania.
Poletanowicz. Tudor. Gutkowskis. Poletanowicz. Do Iwi Lopeza.
To może być bramka.
Ale pięknie to zmieścił.
No i mamy bramkę wyrównującą. Brawo, brawo, brawo.
Świetna bramka Iwi Lopeza. Przepięknie. Nie popisał się może tutaj Martin Chudy, ale świetna bramka Iwi Lopeza. Bardzo szybkie i mocne uderzenie w prawy górny róg.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować.
Też świetne tutaj podanie.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
No to mamy remis.
Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje?
Jimenez do Sobczyka. Kubica. Nie ma do kogo podać. Wysuwa się na prawe skrzydło.
Przesuwa się w stronę bramki.
Będzie zagrywał.
Dobrze, skrzydłem, może dogrywać.
Tutaj fajnie. Do Jimeneza. Jimenez. Uderzenie.
Strzał na bramkę.
Ach, ale niewiele brakowało.
Potężne uderzenie, było blisko.
Świetne uderzenie.
Potężne, ale niestety niecelne.
Z lewej nogi w lewy róg.
Gdyby to wpadło, byłaby ładna bramka.
Mało brakowało i trafiłby w okienko.
Trener wie, jak niewiele brakowało, żeby objąć prowadzenie.
Świetny strzał. Szumski zaczyna. Malinowski, Mane, Poletanowicz, Malinowski do Iwi Lopeza.
Poletanowicz. Iwi.
Zablokowane przez Paluszka.
Świetny odbiór.
Wiśniewski wybija. I tutaj Sobczyk powalczy. Wilusz wygrał. Petraszek. Wilusz. Malinowski. Świetnie Paluszek. Nie, jednak, jednak przewinienie.
Gwizdek, rzut wolny.
Faul. Iwi. Do Petraszka.
Udany pressing, mają piłkę.
Iwi.
Musi teraz wrócić do środka boiska po piłkę.
Szwarc. Iwi. Wysuwa się.
Iwi! Nieudany strzał, ale szuka, szuka kolejnego trafienia.
No, rzadko jest tak, że co strzał to gol, ale dobrze, że próbuje. W końcu coś wpadnie.
Gryszkiewicz. Wiśniewski. Kubica.
Co teraz zrobi?
Prochaska fajnie wysuwa się.
Piłka na dalszy słupek.
Ach, mogła być powtórka tego, co
Piłka przeszła całe pole karne. Nikt jej nie sięgnął. Piłka ląduje za linią końcową.
po tym, jak pierwsza bramka padła. Zaczyna Szumski do Piątkowskiego. Tudor. Gutkowskis. Malinowski. No i Gryszkiewicz fajnie przeciął.
Świetne wejście. Wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę.
Prawie się udało. Gutkowskis do Tudora. Tudor, Malinowski, Tudor,
Dobrze chroni teraz piłkę.
Gutkowskis, Iwi.
Rywale muszą się mocniej postarać. Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję.
Świetnie Mięża chyba tam zablokował. Wiśniewski do Kubicy. Kubica, Sobczyk. Nowak świetnie wysuwa Jimeneza.
Nowak. Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców.
Jimenez dojdzie i co zrobi? Zablokowane. Piątkowski świetnie wyczyścił to.
Brawa za to przejęcie w polu karnym.
Petraszek, Piątkowski, Szumski, Szwarc do Petraszka. Atakuje Kubica tutaj Petraszka, Szwarc, Malinowski, Gutkowskis i wysuwa Kuna.
Ale śliczne podanie.
Kun znowu na lewym skrzydle, bardzo szybki jest.
Coś może się z tego rozwinąć.
Dopadł do niego Prochaska. Już nie będzie mu łatwo tędy się przebić. No, tańczy tutaj na lewym skrzydle Kun do Szwarca.
No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim Okresem rozgrywania.
Wiśniewski, świetnie, świetny odbiór.
Stanowczy, ale w piłkę. Jeden do jednego to rezultat po pierwszej połowie.
No to mamy jeden do jednego po pierwszej połowie. Dosyć wyrównany mecz. Chociaż w strzałach widać, że więcej strzałów miał Raków Częstochowa. Strzały celne trzy. Górnik Zabrze tylko jeden strzał. No i w dziewiątej minucie strzelił Jimenez. Wyrównał Ivi Lopez. W przerwie trener Brosz zrobił następujące zmiany, czyli tak. Paluszek, w, w miejsce Paluszka weszedł Stefan Evangelou, za Kubicę weszedł Mazuras. Do przerwy chyba było dwa jeden dla Rakowa, jeżeli chodzi o, o, o mecz,
Zaczynamy drugą połowę spotkania.
który się naprawdę rozegrał w siódmej kolejce chyba. Gutkowskis, Jimenez, fajne przejęcie, Gryszkiewicz, Domane, Prochaska ma problemy, cisną go tutaj, Wiśniewski, Mazuras, pierwszy kontakt z piłką, fajne wysunięcie, Prochaski, Prochaska na prawym skrzydle, do Mane, Mane do Nowaka, Nowak, przepiękna bramka,
Przeciwnicy przejęli. Dokładne, prostopadłe podanie. Szansa na objęcie prowadzenia. Tak, proszę Państwa, bramka i obejmują prowadzenie.
w prawy róg. Szumski nie miał żadnych szans.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Zobaczmy jeszcze raz, Prochaska do Mane, świetne podanie w środek i Nowak, świetny strzał prawą nogą
Przyjrzyjmy się tej bramce jeszcze raz, proszę Państwa. Widać w powtórce, że bramkarz nie miał tutaj większych szans. Zawodnik rywali znalazł się w tak dogodnej sytuacji, że grzechem byłoby, gdyby nie trafił.
w prawy róg. Świetna bramka. Czyli mamy dwa jeden dla Górnika.
Radość trenera, doczekał się prowadzenia. Teraz sytuacja wreszcie zaczyna się robić komfortowa dla jego zespołu.
Świetnie się prezentuje Bartosz Nowak.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego.
Gutkowskis, Schwarz, Gutkowskis, Poletanowicz, Tudor,
Poletanowicz.
Poletanowicz, Gutkowskis, Schwarz, Ivi Lopez,
Iwi. Dobrze rozwija się ta akcja.
Malinowski do Tudora. Tudor wycofuje do tyłu.
Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił.
Poletanowicz, znowu Tudor na prawym skrzydle. No i Nowak świetnie wyczyścił.
Przerwał to obrońca, a będzie wznowienie gry wrzutem z autu.
Tudor zaczyna z autu. Gutkowskis.
Ciekawe, jak to rozwiąże.
Tudor. Wycofanie do tyłu. Piątkowski. Wilusz. Do Szwarca. Malinowski. Do I Poletanowicza, ale Chudy świetnie tutaj.
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Wow, ależ obronił!
Dosyć łatwy strzał, ale Chudy też popisał się w tej akcji. Prochaska. Ewangelou.
Piłkarze Górnika rzadko są dziś przy piłce, ale jak widać nie przekłada się to na wynik, bo nadal utrzymują korzystny wynik, choć to rywale mają więcej z gry.
Mane. Poletanowicz. Iwi. I świetnie tutaj się zachował Ewangelou. Była bardzo niebezpieczna ta akcja. Tam ktoś popełnił błąd w ogóle. Mane do Sobczyka. Sobczyk źle do Kuna.
Ładne, udane
No i wprowadzimy teraz zmianę. Sobczyk za tą ostatnią akcję <laughs> zostanie zdjęty. No i tradycyjnie wprowadzimy Krawczyka.
przejęcie. Rywal traci piłkę.
Malinowski do Gutkowskisa.
Iwi.
Iwi Lopez.
Uderzenie w stronę bramki.
Uderzenie w lewy róg, w prawy Chudego.
Brawo, brawo. Świetnie broni tę trudną piłkę.
Chudy świetnie to wyłapał. Dosyć łatwy strzał, ale mogło się różnie to skończyć. Janża do Nowaka.
Nowak. Jesus Jimenez.
Jimenez. Wypychany przez Wilusza chyba.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Poletanowicz. Do tyłu. Piątkowski.
Poletanowicz.
Poletanowicz. Do Iwi Lopeza.
Iwi.
Mane.
Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
Świetnie, świetnie. Wyczyszczone przez Mane. Mazuras spróbuje ruszyć chyba prawą stroną. Nie. Wycofał. Tam Iwi Lopez go mocno naciskał.
Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami.
I tutaj chyba Kun wyczyścił.
Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa.
No i wchodzi na boisko Krawczyk w miejsce Sobczyka.
Do końca drugiej połowy już niewiele.
Prochaska. Petraszek wyczyścił, ale Prochaska przejmuje. Krawczyk do Jimeneza.
Nowak.
Nowak.
Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Nowak idzie do przodu. Fajnie wysunął Mazurasa.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
Mazuras. Będzie wrzutka? Ach, spieprzył to na sam koniec.
Niezwykle ważna interwencja obrońcy.
Petraszek. Tudor przedłuża. Tijanić. Gutkowskis. Tijanić. Tudor.
Do końca jeszcze piętnaście minut, o ile sędzia nie przedłuży.
Malinowski. Malinowski prze, przedziera się.
Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami.
I co? Przesunął do Kuna. Schwarz. Iwi Lopez.
No, już blisko pole karne.
Ewangelou. Świetnie powstrzymał Iwi Lopeza.
I stracili piłkę.
Mane. Nowak.
Ale sprytne, prostopadłe zagranie.
Do Jimeneza. Jimenez wycofuje z powrotem do Nowaka. Mane. Ach, za, zakotłowało się tam. Prochaska zablokowany.
Niebezpiecznie, ale blokuje ten strzał.
Nowak. I Prochaska jeszcze raz.
Uderzenie. Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale.
Szumski łapie.
Szumski do Piątkowskiego. Piątkowski, Gutkowskis.
Mało czasu, ale wszystko może się jeszcze zdarzyć.
Wysuwa Tudora.
Może to być ostatnia akcja w tym meczu.
Tudor przedziera się.
Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu.
Janża świetnie tutaj przejął tą piłkę, zablokował i wyczyścił.
Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę.
Do Nowaka.
Nowak.
Nowak wysuwa Jimeneza.
Próbują ataku bokiem boiska.
Jimenez. Fajnie, Jimenez. Ach, straciła ta akcja na płynności. Krawczyk do Mazurasa i a, świetnie tutaj Szumski świetnie to zablokował Krawczyka, bo była szansa na trzy do jednego.
Musi to trafić. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku.
Szwarc wysuwa Kuna. Kun jest bardzo szybki, zaraz tam zrobi zamieszanie.
Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie.
Kun odwraca się, udało mu się dośrodkować.
Dośrodkowuje na dalszy słupek.
Gutkowski zablokowane przez Ewangeleu.
Wybił tę piłkę głową na aut.
Świetna gra głową Ewangeleu.
Będzie zmiana zawodnika.
Wchodzi Oskar Zawada w miejsce Malinowskiego. Kun i Ewangeleu fajnie czyści tutaj, chociaż nie do końca.
W pole karne będzie ciężko.
Zawada. Pierwszy kontakt z piłką i to było dość niebezpieczne. Chudy wyłapał piłkę. No i koniec.
Koniec z górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
dwa do jednego. Drugie zwycięstwo Górnika Zabrze.
Byli tylko troszkę skuteczniejsi, ale to wystarczyło do zwycięstwa.
Czwarta przegrana Rakowa Częstochowa.
Na tym poziomie o wygranej często decydują najmniejsze detale.
No niestety, jest to może smutne. Bardzo lubię też Raków Częstochowa. Wydaje mi się, że bardzo fajną piłkę grają. Niestety tutaj w Fifie <laughs> nie wiedzie im się najlepiej. Czwarta przegrana. Pierwsza sytuacja. Wycofanie do Prochaski.
Podanie w szesnastkę w stronę kolegi.
Prochaska wrzuca na głowę Jimeneza. Jimenez, świetny strzał w lewą stronę i jeden do zera.
I gol! Piłka w siatce! Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania. Jeszcze się dobrze nie roz...
siedemnasta minuta. Kun świetnie sobie przyjmuje piłkę i uderza, w, ale tutaj świetnie interweniuje Martin Chudy.
Wyciągnięty jak struna, sięgnął piłki.
Świetna parada. dwudziesta druga minuta.
To może być bramka.
Malinowski do Iwi Lopeza i ten świetnym strzałem w, prawą, w prawy róg pokonuje Martina Chudego.
No i mamy bramkę wyrównującą. Brawo, brawo, brawo!
Jest jeden do jednego. dwudziesta szósta minuta. Jimenez.
Strzał na bramkę.
Strzał z lewej nogi, mocne uderzenie w lewy róg i minimalnie obok spojenia
Potężne uderzenie, było blisko.
Potężne, ale niestety niecelne.
z poprzeczką.
Gdyby to wpadło, byłaby ładna bramka.
pięćdziesiąta pierwsza minuta. Mane podaje do Nowaka. Nowak. Mocne uderzenie w prawy róg i jest dwa do jednego.
Proszę Państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Świetnie sobie przyjął piłkę i jeszcze świetniej wykończył.
Zupełnie inaczej.
dwa do jednego. Tak się kończy ten mecz.